Teraz też będzie o inwestycjach, ale w nasze zdrowie. Wojskowy Instytut Medyczny otworzył zmodernizowany zakład patomorfologii.
To jedno z najlepiej wyposażonych laboratoriów patomorfologicznych w Polsce, które oferuje pełen zakres diagnostyki cytologicznej, histopatologicznej oraz genetycznej.
Ktoś może powiedzieć, patrząc na to, gdzie jest budynek główny szpitala, gdzie znajdujemy się w chwili obecnej, że to jest takie miejsce obok. No nie, drodzy Państwo, to jest miejsce centralne. Wysunięte ramiona patomorfologów znajdują się w pobliżu sal operacyjnych i tam już zaczyna się tak naprawdę ich praca. Ja bardzo się cieszę, że przez lata, wspominałem o tym przed chwilą, zabiegając o wyposażenie tego miejsca, udało nam się zgromadzić sprzęt, który pozwala nam wykonywać nie tylko badania histopatologiczne, badania immunohistochemiczne, ostatnio również badania genetyczne, ale dysponujemy możliwościami prowadzenia wirtualnej obróbki tych preparatów, włącznie z możliwością ich oceny na odległość.
Zakład Patomorfologii Wojskowego Instytutu Medycznego dysponuje wszystkimi pracowniami, czyli wszystkimi narzędziami, które, które są wykorzystywane we współczesnej patomorfologii. Chodzi mi tu o pracowni histochemii, immunohistochemii i pracowni patologii molekularnej, która zajmuje się analizą aberracji genów, a to a wynik tych badań może być użyty i jest użyty, jest używany przez lekarzy onkologów do tak zwanej terapii celowanej.
W tej chwili komplet tego, co może zrobić patomorfologia, czyli od zwykłego, normalnego badania histopatologicznego barwionego hematoksyliną eozyną przez barwienia immunohistochemiczne, których całkiem spory panel mamy. To są takie barwienia dodatkowe pozwalające nam wykrywać konkretne białka w komórkach, aż do badań genetycznych, które no, w tej chwili rozwijamy. Tak naprawdę ta pracownia dopiero zaczyna startować, ale już powiedzmy sobie pierwsze, pierwsze oznaczenia jesteśmy w stanie zrobić.